Dobry wieczór, Maciej Trojanowski, a więc gorący komentarz polityczny dotyczący gorących wydarzeń politycznych, bo rzeczywiście jest gorąco. Było gorąco w Sejmie, było gorąco również po kolejny dzień na ulicach. Zapraszam do słuchania naszej dyskusji, zapraszam do słuchania naszego komentarza. Oczywiście na antenie Radia Łódź, ale również za pomocą Facebooka. Tam transmisja internetowa, tam także można nas zobaczyć. A mówię nas, ponieważ ze mną za pośrednictwem połączeń internetowych są moi goście. To posłowie Tomasz Rzymkowski z Prawa i Sprawiedliwości. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
A także Tomasz Trela z Lewicy. Dobry wieczór, panie pośle.
Dobry wieczór panu, dobry wieczór państwu.
I zaczniemy od gorącego oświadczenia wicepremiera, prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego, który no, ponad godzinę temu wydał oświadczenie dotyczące sytuacji, dotyczące, dotyczącej sytuacji po wyroku Trybunału, zeszłotygodniowym wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Jak wiemy, od kilku dni na ulicach trwają protesty, które gromadzą tysiące osób. Premier Jarosław Kaczyński powiedział, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego jest zgodny z konstytucją i innego wyroku tak naprawdę być nie mogło, ale zaznaczył również, że protesty to także atak na kościoły. W związku z tym powiedział, że w szczególności musimy bronić polskich kościołów, wezwał do tej obrony. No to pierwsze pytanie kieruję do Tomasza Rzymkowskiego z Prawa i Sprawiedliwości. Panie pośle, jak rozumieć to oświadczenie wzywające do obrony polskich kościołów?
No to jest przede wszystkim apel do wszystkich osób wiernych, aby nie byli bierni w sytuacji, w której banda chuliganów, czy wręcz można powiedzieć bandytów, utrudnia sprawowanie liturgii kapłanom w świątyniach rzymskokatolickich, ale również innych. I aby nie być biernym, to znaczy, no, żeby pilnować kościołów przed profanacją, dewastacją, zniszczeniem. No, obserwujemy to w Warszawie, na Placu Trzech Krzyży, Kościół Świętego Aleksandra obrzucony farbą, wypisane wulgarne napisy na fasadzie kościoła, na drzwiach wejściowych czy na otaczających ten kościół płytkach, ale to nie jest jedyny kościół w Polsce atakowany. W ostatnią niedzielę obserwowaliśmy falę no, niespotykanej i, i trudno jest, możemy jedynie w dwunastym wieku, jeśli chodzi o historię Polski, mieć do czynienia z podobnym zjawiskiem niszczenia kościołów i ataków fizycznych na kapłanów i osoby wierzące.
Panie pośle, ale to jest jasne, że to jest karygodne i myślę, że nawet część tych, którzy protestują, mówią, że nie zgadzają się ani z taką retoryką, ani z takimi aktami wandalizmu. Pytanie jest, czy pan się na przykład nie obawia tego, że takie wezwanie może również zostać opacznie zinterpretowane i może dojść po prostu do eskalacji konfliktu, a napięcie, sytuacja pomiędzy stronami tego konfliktu jest rzeczywiście napięta, jest bardzo nerwowa.
Znaczy, panie redaktorze, ja i wczoraj uczestniczyłem i dzisiaj uczestniczyłem w obronie kościołów w Warszawie, Kościele Świętego Krzyża na Krakowskim Przedmieściu i byłem również dzisiaj przed Kościołem Świętego Aleksandra na Placu Trzech Krzyży. Dzisiaj już sytuacja była znacznie spokojniejsza niż miało to miejsce wczoraj. I niech tak zostanie. To znaczy ten apel to jest efekt tego, że protestujący właśnie sobie kościoły, miejsca święte, pomniki. Pamiętajmy również, że został zniszczony pomnik Ronalda Reagana na skrzyżowaniu ulicy Pięknej i Matejki w Warszawie, nieopodal Sejmu. No to jest powtórka z, z tych bandyckich chwytów, które były w Stanach Zjednoczonych. Jeśli my w tej chwili tego nie powstrzymamy, a wiemy o tym, że funkcjonariusze policji, żandarmerii wojskowej, no nie ma ich aż tylu, żeby wszystkie świątynie w Polsce pilnować. To jest apel o, no bym powiedział, obywatelską czujność i o to, aby obywatele sami, osoby wierzące, zwracały uwagę na tego typu sytuacje.
No tak, panie pośle, po prostu, po prostu zastanawiam się, zas, zastanawiam się nad tym, nad,
Ja nie uważam, nie jestem zwolennikiem tego, żeby policja wykonywała, żeby policję zastępowali obywatele, żeby obywatele zastępowali sądy i dokonywali samosądów, tylko chodzi, tylko chodzi, znaczy zgodnie z prawem obywatel ma prawo zatrzymać do czasu przybycia właściwych funkcjonariuszy obywatela, który popełnia przestępstwo na gorącym uczynku.
no nawet zgodnie z prawem tego nie mogą robić, prawda?
To jest tak zwane obywatelskie zatrzymanie. Ja tylko i wyłącznie w takim charakterze odbieram ten apel prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
No dobrze, czy taką, taki spokój podziela również Tomasz Trela, przedstawiciel Lewicy, poseł Lewicy. Panie pośle, jak pan interpretuje z kolei to oświadczenie prezesa Jarosława Kaczyńskiego?
No, panie redaktorze, szanowni państwo, no pan Jarosław Kaczyński zachowuje się jak taki klasyczny podpalacz. Najpierw podpalił, a teraz się dziwi, że jest ogień i ten ogień się rozprzestrzenia. No, trzeba było nie podpalać, trzeba było nie prowokować i nie dawać dyspozycji swoim funkcjonariuszom politycznym w Trybunale Konstytucyjnym, żeby taki wyrok wydawali. To pewnie byłaby dzisiaj sytuacja zupełnie inna, ale ja panu powiem, że ten wyrok w Trybunale to tak naprawdę był dopiero, to był taki przyczynek do tego, co dzieje się na ulicach polskich miast, bo ja dzisiaj po raz kolejny brałem udział w proteście ulicznym, w spacerze ulicznym w moim mieście, czyli w mieście Łodzi. Znowu dzisiaj kilka, być może kilkanaście tysięcy młodych, ale nie tylko młodych kobiet, mężczyzn, rodzin, które idą i spacerują. I powiem tak, oczywiście zdarza się, że ktoś rzuci nieparlamentarne stwierdzenie, bo młodość ma swoje prawa, emocje ma każdy człowiek, a tym bardziej, że te emocje się buzują. Natomiast myśmy przechodzili obok kilku kościołów i ja nie widziałem, żeby ktoś na te kościoły napadał, żeby ktoś tam wrzucał to.
Panie pośle, być może, być może w Łodzi, ale możemy się do, do tego zgodzić, że do takich sytuacji rzeczywiście dochodzi w Polsce. Nie tylko w wejścia do kościoła, ale również na przykład y, napi- napisy na kościołach się pojawiają.
No wie pan, wie pan, tylko No dobrze, tylko wie pan, ale dobrze, ale panie redaktorze, no napisy z kościoła można zmyć, a jak pan wytłumaczy, że taki obrońca kościoła bije po twarzy protestujących? Jak pan wytłumaczy, że policja tych protestujących zaciąga do radiowozu i ich gdzieś wywozi?
No, no, mam nadzieję, że na taką przemoc nikt się nie godzi, absolutnie. Co do tego chyba jesteśmy tutaj zgodni.
No ale, ale, no, ale, no nie, no, no ale wie pan, no, no, no bo, bo jest taka retoryka teraz prowadzona, że ktoś atakuje Kościół. No przepraszam bardzo, czy próbują politycy prawicy teraz porównywać budynek do życia i zdrowia człowieka? Bo ja się z tym absolutnie nie godzę. Mi się nie podoba atakowanie jakiegokolwiek budynku czy oblewanie go farbą. Natomiast no nie zgodzę się też na to, żeby na równi i znak, znak równości stawiać przy bandyterce, która ma miejsce przez te środowiska obrony kościołów, budynków kościołów, bo dzisiaj pan był świadkiem mojej konferencji prasowej młodego lidera jednej z młodzieżówek lewicowych, który został wczoraj pobity. Drugi mój kolega, wracając wczoraj z protestu, został pobity. Dzisiaj była szarpanina pod kościołem, bo myśmy szli w pokojowej demonstracji, a właśnie ci, którzy bronią tych kościołów, to są takie niby potulne baranki, a przecież wiemy, kto to jest i kto to broni, to głównie kibole bronią tych kościołów. I dzisiaj pan prezes Kaczyński, wypowiadając te słowa, podgrzewa atmosferę, a nie ją łagodzi. I ja się dziwię, bo pan prezes Kaczyński dzisiaj już nie jest prezesem. On jest wicepremierem polskiego rządu i mam wrażenie, że odkąd został wicepremierem polskiego rządu, absolutnie nic nie zrobił, a dzisiaj postanowił nagrać sobie pięciominutowe orędzie i wezwać wszystkich zwolenników i sympatyków PiSu, żeby bronili budynków kościołów. No to jest naprawdę pomieszanie z poplątaniem, które tak naprawdę przyniesie, przyniesie zupełnie odwrotny efekt.
Panowie posłowie, to... Panowie posłowie, to pytanie w takim razie do obu panów. Czy to w takim razie nie jest tak, że zaczynamy zastanawiać się, kto pierwszy zaczął? Czy nie zastanawia, nie zaczyna ta dyskusja, nie mówię tylko o naszej, mówię także o dyskusji publicznej, czy nie zaczyna przypominać właśnie takiej przepychanki, to ten zaczął, to ten pierwszy podniósł rękę, to tamten pierwszy podniósł rękę.
Panie redaktorze, nie, ale, ale wie pan, dobrze, proszę bardzo, proszę.
Czy to nie powinno inaczej wyglądać? Dajmy odpowiedzieć... Mhm. Tomasz Rzymkowski, Prawo i Sprawiedliwość i później zaraz Tomasz Trela.
Proszę bardzo.
Znaczy pan poseł Trela próbuje odwrócić kota ogonem. No, czyli to jako żywo posłowie lewicy, tak jak na przykład pani Schorling-Wielgus w katedrze w Toruniu, próbowała zakłócić i zakłóciła mszę świętą, stając z jakimiś dyktami, przeszkadzając w sprawowaniu liturgii kapłanom i wiernym uczestniczącym w tej mszy świętej. Cała Polska mogła oglądać w ostatnią niedzielę scenę chociażby z katedry łódzkiej, gdzie również grupa młodych panien weszła do kościoła i próbowała przeszkodzić sprawowaniu mszy świętej. To jest atak na ludzi wierzących, którzy idą w niedzielę do kościoła raz w tygodniu, aby uczestniczyć w mszy świętej, a ci państwo nie chcą tego uszanować.
To nieprawda jest.
To jest atak przede wszystkim wymierzony w chrześcijaństwo, to jest atak głównie wymierzony w Kościół. To znaczy państwo nie protestujecie pod Trybunałem Konstytucyjnym, państwo nie protestujecie, nie wiem, przed sądami, państwo protestujecie głównie wokół kościołów.
Też, też.
Albo idziecie na czele protestów młodych ludzi, często bardzo niepełnoletnich, bo jeśli widzę na niektórych zdjęciach trzynasto- czy czternastoletnie dzieci, nawołujecie do wulgarnych haseł. To jest po prostu demoralizacja. I państwo w tej chwili próbujecie odwrócić kota ogonem, to nie my, to wy. Ja wczoraj, uczestnicząc w obronie kościołów warszawskich, dostałem informację, że właśnie pod kościołem Świętego Aleksandra na Placu Trzech Krzyży jeden z młodych ludzi, którzy bronił przed tą dziczą, barbarzyńską dziczą, kościół Świętego Aleksandra, dostał kamieniem w głowę.
To pozwólmy jeszcze... Mhm.
Z płyty chodnikowej kamieniem w głowie. Dzisiaj leży w szpitalu w stanie śpiączki farmakologicznej. Wiele osób jest rannych. Żaden z protestujących nie jest ani ranny, ani nie jest zatrzymany przez policję.
To jeszcze
No
To
dajmy dojść do głosu.
nieprawda, no.
ja tutaj mam wielką pretensję do policji, że policja nie reaguje.
Dobrze.
Właśnie, że tych zatrzymań nie ma.
Mhm.
A my w ogóle zapominamy o tym, że mamy sytuację pandemiczną.
To dajmy jeszcze... Da...
Państwo, które nawołujecie w tej chwili do tych demonstracji, do tego gromadzenia się, państwo będziecie mieli niestety, ale krew na rękach tych wszystkich,
Jeśli mogę.
Panie pośle,
którzy wskutek
Dobrze. Wie
dajmy odpowiedzieć
rozwoju
pan co?
Tomaszowi Treli, bo wspomniał pan o pandemii, a o pandemii też, a o pandemii też chciałbym porozmawiać, bo myślę, że to też
pandemii nie będą objęci pomocą medyczną.
Dobrze. Wie pan co?
jest ważny temat, ale jeszcze w tym temacie krótko Tomasz Trela, Lewica.
Jakoś, ale jakoś, wie pan co, jakoś, panie pośle, w ogóle się pana nie wystraszyłem, ani się nie boję tych pana słów.
No ja nie miałem takiego zamiaru.
I takie, wie pan, mówienie, że protestujący ludzie są barbarzyńcami, to niech pan tak dalej mówi, niech pan tak dalej tych ludzi poniża, a, a ja panu, a ja panu, wie pan co, ale wie pan co, ja panu nie przerywałem i uszanujmy trudności w komunikacji tej debaty.
Tak, jak rzucałem kamieniami w drugiego człowieka, są barbarzyńcy. Dla pana nie są? Ale pan mi wkłada słowa, których nie powiedziałem.
Ja panu nic nie wkładam, proszę pana, to po pierwsze. A po drugie powiem panu tak. Pan sobie może obrażać mnie, pan sobie obrażać może innych polityków, ale pan i pana środowisko od pięciu lat obraża obywateli. I ci obywatele teraz wyszli na ulicę. I powiem panu, macie totalny problem, dlatego że to nie są tylko duże miasta. To są również małe miasteczka, to są również wsie i to nie jest pięć osób na demonstracji. To są tysiące ludzi, które przerodzą się w miliony. I żadne strachy na lachy Kaczyńskiego, żadne strachy na lachy pana posła, żadne strachy na lachy Morawieckiego nie zatrzymają tej fali protestów, bo to jest protest oddolny, on nie jest inspirowany przez polityków. To jest protest oddolny niezadowolenia. I ten rząd obali ulica. Czy się panu Rzymkowskiemu to podoba, czy się nie podoba?
I tutaj,
Ta rewolucja się rozpoczęła.
panie pośle, tutaj postawmy, tutaj postawmy kropkę, bo jak słyszymy i na pewno słuchacze też słyszą, ta dyskusja jest gorąca i pewnie nie uda nam się odpowiedzieć na pytania, przynajmniej nie uda nam się odpowiedzieć na pytanie, czy ten konflikt będzie eskalował, czy też być może, na co ja bym oczywiście liczył, przemocy i też agresji, napięcia tych emocji będzie mniej.
Ta rewolucja będzie miała koniec taki, dymisję rządu Prawa i Sprawiedliwości.
Ale wspomniał pan Tomasz Rzymkowski, pan poseł Tomasz Rzymkowski o epidemii i o pandemii. No to zapytam jeszcze, ponieważ dzisiaj posiedzenie Sejmu, jutro dokończenie tego posiedzenia. Także jest ważna uchwała właśnie covidowa, przepraszam, ustawa covidowa procedowana przez ten Sejm. Czy propozycje, które znajdują się w tej ustawie, to są dobre propozycje? Chodzi mi między innymi o ten pakiet, który jest przygotowywany także dla przedsiębiorców. To teraz też jest walka. Przedsiębiorcy na przykład z różnych branż, które są najbardziej dotknięte epidemią. Mówię tutaj o gastronomii, mówię tutaj o hotelarstwie, walczą o życie. Tomasz Rzymkowski, Prawo i Sprawiedliwość. Będzie w miarę szybkie przeprocedowanie tych projektów właśnie covidowych?
To dzisiaj z panem posłem Trelą o dwudziestej drugiej zaczynamy blok głosowań i wówczas będziemy pochylać się nad poprawkami Senatu, które zostały przeprocedowane wczoraj i przedwczoraj do tej ustawy. No i miejmy nadzieję, że będzie to dosyć szybko przyjęte przez pana prezydenta i podpisane. I aby te rozwiązania, które przede wszystkim mają służyć służbie zdrowia, aby uzdrowić w tym momencie przepływ środków, przepływ osób i zmienić tryb organizacji służby zdrowia w związku z COVID dziewiętnaście, ale również te rozwiązania gospodarcze, które są potrzebne.
Panie pośle, a te poprawki, które Senat zaproponował, one mają szansę na...
I mamy zapowiedzi kolejnych. Słucham?
Czy te poprawki, które zaproponował Senat, one mają szansę?
Część poprawek Senatu z pewnością zostanie przyjętych, część z pewnością nie. To wszystko zobaczymy, jak będzie wyglądało w całości po pracach parlamentu. Natomiast sama ustawa, warto podkreślić, praktycznie za wyjątkiem głosów posłów Konfederacji została uchwalona przez wszystkie kluby parlamentarne, bo jest taka po prostu potrzeba, potrzeba i ratowania ludzkiego życia, i gospodarki.
No właśnie, być może tutaj będzie konsensus. Panie pośle, zwracam się do posła Tomasza Treli z Lewicy.
Ale panie, ale tak, ale, ale to jest jak gdyby, panie redaktorze, historia, która miała miejsce w zeszłym tygodniu i teraz ma konsekwencje w Senacie, ale pan był uprzejmy rozpocząć dyskusję od kwestii gospodarczych, a ta ustawa nie rozwiązuje problemów gospodarczych branż, o których pan powiedział. Tam nie ma żadnych rozwiązań dla branży fitness, tam nie ma żadnych rozwiązań dla branży
Mhm.
Ale propozycja jest na przykład, ale propozycja jest na przykład zniesienia zakazu handlu w niedzielę.
gastronomicznej, ale nie, ale nie, ale, ale panie redaktorze, Dobrze, ale no dobrze, dobrze, ale zakaz zniesienia handlu w niedzielę nie rozwiązuje problemów restauratorów, którzy zostali z dnia na dzień poinformowani, zostali poinformowani, że muszą zamknąć swoje restauracje i tylko są tak zwane wynosy.
No, to z pewnością, to na pewno.
Zakaz handlu w niedzielę, czy odblokowanie handlu w niedzielę nie rozwiązuje, nie rozwiązuje branży fitness, bo przyzna pan, że jednak jest pewna nielogika i brak konsekwencji. Zamyka się fitnessy, które są świetnie przygotowane i pro, propagują aktywny tryb życia, one są dezynfekowane, maszyny i te urządzenia są często bardzo nowoczesne, te hale już nie są tak jak to były siłownie z lat dziewięćdziesiątych, gdzieś w piwnicy, w bloku, niskie pomieszczenie i te branże zostały zamknięte, a na przykład
No, ja tu racji nie przyznam, bo na pewno ci, którzy obserwują nas na Facebooku, mogą się domyślać, że do klubów fitness nie uczęszczam.
tak, ale nie, ale wie pan, mówię, mówię o, mówię, mówię o tym, że ta ustawa tego nie rozwiązuje, a gospodarka została zlockdownowana w kilku dziedzinach, o których rząd Prawa i Sprawiedliwości wcześniej nie powiedział.
No, ale jest propozycja ze strony, jest, jest propozycja ze strony Mateusza Morawieckiego tego pakietu właśnie dla tych, którzy zostali dotknięci lockdownem.
Ale, ale, ale wie pan, to, ale to jest, ale to jest propozycja, ale to jest propozycja tylko na slajdach, to nie jest propozycja żadna legislacyjna, a przyzna pan, że fakt zamknięcia restauracji ma już miejsce, a propozycja Mateusza Morawieckiego jest przedstawiona tylko na slajdzie. A przypominam, że w maju i w czerwcu opozycja proponowała dyskusję i proponowała debaty na temat przygotowania się do drugiej fali epidemii koronawirusa i wtedy słyszałem z ust polityków Prawa i Sprawiedliwości: proszę nie straszyć, jesteśmy świetnie przygotowani. No to widzimy, jak są przygotowani.
To jeszcze dajmy,
Zamknęli restaurację, a po trzech, czterech dniach zastanawiają się, jak restauratorom to zrekompensować. Nie odrobili lekcji, źle się do tego przygotowali i widzimy, jakie są dzisiaj efekty.
to dajmy odpowiedzieć w takim razie Tomaszowi Rzymkowskiemu, posłowi z Prawa i Sprawiedliwości, czy to tylko slajdy, czy propozycje pomocy dla przedsiębiorców to są realne propozycje, które no, pomogą przynajmniej ograniczyć skutki zamknięcia pewnych dziedzin gospodarki spowodowane epidemią.
Rząd musi podjąć szybko decyzję. Decyzja o zamknięciu branży gastronomicznej zapadła w piątek w ubiegłym tygodniu.
Halo, halo, panie pośle, czy się słyszymy? O, jesteśmy, jest, jesteśmy ponownie, bardzo proszę.
Mówię, że dzisiaj rząd, tak, tak, rząd przedstawił dzisiaj propozycję wsparcia finansowego, ale nie tylko, bo to już cały szereg różnych ulg podatkowych, opłat związanych ze składkami na ubezpieczenie społeczne, no i wsparcia finansowego takiego, aby branża jak najmniej ucierpiała. Oczywiście liczymy na to, że po dwóch tygodniach, licząc od ubiegłego tygodnia, od soboty, branża zostanie otwarta. Zobaczymy, jak będzie wyglądał przyrost. Na pewno te protesty spowodują przyspieszenie.
No, na razie te liczby nie są optymistyczne. szesnaście tysięcy dzisiaj e, zakażeń koronawirusem, ponad szesnaście tysięcy e, zakażeń.
A będzie więcej, a będzie więcej, patrząc na te protesty uliczne.
O tak, już teraz wina, wina protestów i wasze,
No właśnie, myślę...
No z
wasze
Tomasz Trela, Lewica.
pewnością.
nieprzygotowanie zrzucacie na protesty.
Lewica, Lewica z tego się akurat nie wywije.
Naprawdę, to już jest kompromitacja.
To jeszcze pytanie w takim razie do pana posła Treli, ale to rzeczywiście, panie pośle, abstrahując od tego, czy z jakich motywacji wychodzą na ulicę protestujący, to rzeczywiście budzi to obawę tych, którzy obserwują takie zgromadzenia w momencie, kiedy szesnaście tysięcy osób jest zakażonych dziennie.
Kompromitacja. Wie pan, no trzeba byłoby, trzeba byłoby zaprosić tutaj do studia pana posła Kaczyńskiego i zapytać się, co zrobił, żeby ci ludzie na ulicę nie wychodzili. Otóż zrobił wszystko, żeby podpalić emocje wśród młodych i nie tylko młodych obywateli i obywatelek, żeby na ulicę wyszli. I tak naprawdę ja z tymi ludźmi rozmawiam od czwartku każdego dnia. I oni mówią, wie pan co, godność, szacunek, tolerancja jest dla mnie na tyle ważna, że zakładam maseczkę i idę protestować na wolnym powietrzu i będę to robić aż do skutku. Do tego przyczynił się Jarosław Kaczyński, panie pośle Rzymkowski i wszyscy politycy Prawa i Sprawiedliwości. Nie będziecie zrzucać teraz odpowiedzialności za nieprzygotowanie do epidemii koronawirusa na protestujących młodych ludzi. Nie z nami te numery.
To jeszcze na koniec Tomasz Rzymkowski, bo czas nam już się kończy.
Znaczy, będziemy to zrzucać na lewicę, bo państwo apelujecie do tych masowych protestów, do tego spotykania się i my wszyscy apelujemy o pozostanie w domach, o unikanie kontaktów, a państwo robicie w drugą stronę.
I do kościoła. Pan by do kościoła chodził tylko.
No jeśli namawiacie do tego, to bierzecie pełną odpowiedzialność za to.
Tak, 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 tak.
Nikt was tej odpowiedzialności nie zwolni.
Jak, jak słyszymy, emocje są spore. Czy to dyskutujemy o protestach, czy to dyskutujemy o sytuacji epidemicznej, czy pomocy dla przedsiębiorców. Miejmy nadzieję, że te emocje, podwojone emocje nie znajdą się również na ulicy w najbliższych dniach. Dziękuję bardzo. Moimi Państwa gośćmi dzisiaj w programie Strefa Publiczna byli posłowie Tomasz Rzymkowski z Prawa i Sprawiedliwości.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie pośle. I Tomasz Trela, poseł Lewicy. Bardzo dziękuję. Do usłyszenia.